Posłuchajcie tylko tych liczb, bo naprawdę staje się diamentem Interu. 67 minut gry, 4 stworzone okazje i jedna asysta. W Wiecznym Mieście już mogą za nim płakać, bo był złotym chłopcem. Miał talent, dynamikę, kreatywność i marzenie stać się legendą AS Romy.
Kocham AS Romę i chciałbym zostać jak Francesco Totti.
Jose Mourinho widział w nim przyszłość klubu. Kibice nosili go na rękach, a włoskie media zachwycały się jego rozwojem. Wszystko wskazywało na to, że będzie symbolem nowej ery rzymskiego futbolu. Ale potem coś pękło. Zamiast statusu gwiazdy, Zalewski znalazł się w ogniu oskarżeń. Z bohatera Romy stał się wrogiem numer 1. Kibice zaczęli nazywać go zdrajcą, kretem, który miał rzekomo przekazywać tajne informacje z klubu i obstawiać mecze u bukmachera. Czy były to bezsensowne oskarżenia? Oczywiście, że tak, ale nie zawsze w futbolu prawda ma znaczenie. Każdy jego występ na Stadio Olimpico kończył się gwizdami. Jeszcze niedawno chciał się stać legendą Romy, a później fani wypychali go z klubu. Dlaczego w Romie nie grasz jak w kadrze Polski? Pytali złośliwie, zapominając, jak wielki talent mają przed sobą. Zalewski jednak nie chciał uciekać. Mógł wybrać Galatasaray? Ale dobrze, że tego nie zrobił. Serio. Mógł grać w PSV Eindhoven, ale on chciał zostać we Włoszech. I wtedy nadeszła oferta, której nikt się nie spodziewał, od wielkiego Interu Mediolan. Kibice Romy drwili z Nerazzurrich, ale po co on wam? Na co fani Interu odpowiedzieli: spokojnie romaniści, Inzaghi zrobi z niego piłkarza. I co zrobił Zalewski? Od razu zamknął usta hejterom. Zaczął grać jak profesor. Presja z Romy zniknęła, a na jego twarzy pojawił się uśmiech. Włoskie media huczą, że powinien dostać szansę od pierwszych minut w klubie mistrza Włoch i finalisty Ligi Mistrzów z 2023 roku. Jak to w ogóle możliwe, że gra w lepszym klubie, a w Romie nie odrywał się od ławki rezerwowych? Początki w Wiecznym Mieście wyglądają naprawdę znakomicie dla Nicoli. Udostępnij ten film fanowi Nicoli. Dziękuję. Wyobraź sobie, że masz 19 lat i dostajesz telefon. Jutro grasz w pierwszym składzie AS Romy. To twój moment. Serce zaczyna walić jak młot. Ręce się pocą, ale w głowie jest tylko jedna myśl. Nie mogę tego spartolić. Tak właśnie zaczęła się wielka historia Nicoli Zalewskiego w Romie. Jest 6 maja 2021 roku. Stadio Olimpico. Półfinał Ligi Europy. Roma gra z Manchesterem United. Zalewski wchodzi na boisko w 76 minucie, a jego drużyna walczy o honor po pierwszym meczu, który przegrali aż 2-6. To moment, który zdefiniuje jego przyszłość. I co się dzieje? Nie mija 10 minut, a młody chłopak przeprowadza akcję, która daje Romie zwycięstwo 3-2. To jego uderzenie zmusza Alexa Tellesa do samobójczego gola, a cały stadion dosłownie wybucha. Nicola Zalewski, 19-latek, który dopiero co marzył o grze w seniorskiej drużynie, właśnie przesądził o zwycięstwie Romy w europejskim półfinale. To nieważne, że i tak Roma odpadła. To jest właśnie ten moment, kiedy młody Nicola czuje, że świat leży u jego stóp. Kibice są zachwyceni. Roma ma nową perełkę, ale to dopiero początek. Kilka dni później, 9 maja, pierwszy mecz w Serie A. Roma rozbija Crotone 5-0. Nicola wchodzi z ławki i po raz kolejny robi różnicę. Asystuje przy golu Borjy Mayorala. Pierwszy występ, pierwsza asysta, wszystko idzie idealnie. Każdy piłkarz marzy o takim starcie. W sezonie 2021-2022 Mourinho traktuje go jako swoją tajną broń.
Wybija się na lewym wahadle, gdzie zastępuje kontuzjowanego Leonardo Spinazzole. Wchodzi do pierwszego składu i gra jak weteran. Pewność siebie, dribbling, świetne przyjęcie piłki. Ten chłopak wygląda jak przyszłość Romy. I nie mówimy tu o jednym czy dwóch przebłyskach. On dostaje 24 mecze w sezonie i to w kluczowych momentach. Mourinho mu ufa, a fani zaczynają w nim widzieć nowego idola. Kulminacją jest finał Ligi Konferencji 25 maja 2022 roku. Finał przeciwko Feyenoordowi. To najważniejszy mecz dla Romy od lat. Mourinho stawia na Zalewskiego od pierwszej minuty. 19-letni chłopak gra w finale europejskiego pucharu. Nie pęka, robi swoje. Roma wygrywa 1-0 i sięga po pierwsze europejskie trofeum od 60 lat. A Nicola Zalewski? On właśnie stał się częścią historii klubu. Tydzień później Mourinho mówi o nim wprost. Ma wszystko, żeby być topowym zawodnikiem. Inteligencję, technikę, mentalność. Jeśli nie zwolni tempa, zajdzie naprawdę daleko. Kibice go kochają. Media piszą o nim jako o złotym dziecku Romy. Wszystko wygląda perfekcyjnie. I w tym momencie wielu ludzi uwierzyło, że Nicola Zalewski to przyszłość Romy i polskiej piłki. Portugalski szkoleniowiec wierzył w niego, a następnie bardziej mu zaufał i zrobił z niego wahadłowego, a także zawodnika pierwszego składu. Było widać, że Polak robi pod jego wodzą progres, tylko że futbol to brutalna gra. Jednego dnia jesteś złotym dzieckiem klubu, a następnego problemem, którego wszyscy chcą się pozbyć. Nicola przeżył to na własnej skórze. Miał być przyszłością Romy i polskiej piłki, ale w ciągu kilkunastu miesięcy stał się kozłem ofiarnym, na którego zaczęto zrzucać wszystkie niepowodzenia drużyny. Sezon 2022-2023 nie zaczął się źle. Roma wciąż liczyła się w walce o czołowe miejsca w Serie A i grała w Europie. Mourinho mimo swojego kontrowersyjnego stylu w Rzymie był nietykalny. Kiedy pojawiły się pierwsze problemy, nikt nawet nie myślał, żeby winić trenera. Trzeba było znaleźć inny cel, a w takich sytuacjach zawsze pada na kogoś, kto jest młody, jeszcze nie ma wielkiego nazwiska i nie ma siły przebicia w mediach. Najpierw przyszła delikatna krytyka. Zalewski niby miał talent, ale zarzucano mu, że za słabo broni, że woli atak niż defensywę, że jego forma nie jest tak dobra jak w poprzednim sezonie. Kiedy Roma zaczęła przegrywać, presja rosła. Krytyka stała się coraz bardziej brutalna. Kibice i dziennikarze zaczęli go rozliczać z każdego błędu, a liczby mówiły same za siebie. 47 meczów, tylko 2 gole i jedna asysta. Był ulubieńcem Mourinho, a on jego drugim ojcem. Jednak to było za mało, żeby kibice wierzyli, że jest przyszłością klubu. I wtedy pojawiły się zarzuty. Najpierw klasycznie. Brak zaangażowania, słaba mentalność, zbyt duża presja. Potem przyszły absurdy. Zalewski miał rzekomo rozbijać szatnie, nie przykładać się do treningów, przeciekać taktykę Mourinho do mediów, a nawet obstawiać mecze u bukmacherów. Brzmiał to jak scenariusz taniego thrillera, ale wielu ludzi w to uwierzyło. Mourinho odniósł się do tych oskarżeń publicznie i przyznał, że śmiał się z tego razem z Zalewskim, bo wiedział, że to kompletny absurd. Ale futbol nie zawsze opiera się na prawdzie. Kibice nie potrzebowali dowodów, wystarczyła im narracja, którą podsunęły media. Kiedy Roma przegrywała, Zalewski był jednym z pierwszych, na kogo spadała fala krytyki. Gdy zaliczał dobry występ, Nikt o tym nie mówił. Przestał być talentem, w którym widziano przyszłość klubu, a stał się wygodnym celem ataków. Nic nie zmieniło się w kolejnym sezonie. Wszystko się posypało szybciej niż budżet na siłownię po noworocznych postanowieniach. W styczniu nie było już Jose Mourinho. Najpierw Daniele De Rossi dawał mu szansę na regularną grę po przyjściu w 2024 roku. Jednak Nicola grał słabiej z każdym meczem. Zaufanie do niego stopniało jak śnieg w marcu, a czas na boisku z 3000 minut do tylko 1500. Wiosną zniknął z pierwszego składu szybciej niż brokuły w diecie, a gdy już pojawił się na murawie, to nie był ten sam zawodnik. Mniej luzu, mniej pewności, zero błysku. 33 mecze, 0 goli, 0 asyst. Statystyki mówiły jasno. W klubie zacięło się jak Windows po aktualizacji. Zalewski w Serie A w barwach Romy od 2022 do 2024 roku stworzył 29 kluczowych podań przez 3175 minut. Dla porównania jego konkurent do gry Spinazzola 48 kluczowych podań w o wiele krótszym czasie. Te liczby go niszczyły, ale w kadrze inna bajka. W reprezentacji Polski odpalił jak turbo w starej Hondzie. 13 meczów, 3 gole i 4 asysty. Jego rajdy siały postrach. Przeciwnicy kręcili się jak bączki, a my mogliśmy powiedzieć jedno. Najlepszy polski piłkarz 2024 roku. Od tamtej pory żył w dwóch światach. W Polsce kochany, uwielbiany, niemal pomnikowa postać, a we Włoszech niechciane dziecko Romy. Problem do rozwiązania. Latem 24 roku klub chciał się go pozbyć. Na stole leżała oferta. 11 milionów euro od Galatasaray, mistrza kraju. Lukratywny kontrakt na 2,5 miliona euro i bilet w jedną stronę do Turcji. Ciepłe przyjęcie, nowy start. Ale nie, Zalewski powiedział, nie dziękuję, ja tu zostaję. Wtedy się zaczęło. Kibice Romy wściekli, działacze jeszcze bardziej. Sezon 24-25 katastrofa. Błąd w meczu z Interem, Roma traci 3 punkty. Kibice wrzeszczą. Co ty jeszcze robisz w tym klubie? Kolejny mecz, kolejny błąd. Tym razem fatalne podanie w meczu z Hellasem Verona. I znowu utrata punktów. Roma nie mogła sobie na to pozwolić. Daniel De Rossi widział jedno. Dla Zalewskiego nie było już miejsca. Grał za słabo i nikt nie miał już złudzeń. Zima 2025. Roma miała dość. On też. Musiał się wynosić. Na 10 ostatnich meczów ligowych tylko 4 razy wstawał z ławki. Kilka minut tu, kilka tam. Totalny marazm. Ale wtedy na scenę wszedł znikąd Simone Inzaghi. Szkoleniowiec Interu nie gadał głupot. Nie obiecywał złotych gór. Przedstawił konkretny plan na współpracę z Polakiem. Widział w Zalewskim ogromny potencjał. Wierzył w niego. Klamka zapadła. Nicola przenosi się do Mediolanu. Pseudoznawcy w Polsce? Po co tam idzie? Przecież przepadnie. A w Rzymie szok. Jak to? Gość, którego wyrzucili, trafia do mistrza Włoch? I co? Nie dość, że poszedł do lepszego klubu, to jeszcze od razu zrobił show. W pierwszym meczu debiut z ławki. Asysta na wagę remisu z Milanem. Co mówi Inzaghi? Wszedł dobrze. Ma jakość. Brakowało nam kogoś takiego. W Romie zaczynają się drapać po głowie. Co my zrobiliśmy? A potem derby Włoch z Juve. 30 minut na boisku i znowu show. Stworzył dwie groźne sytuacje. Idealnie dograł Thuramowi, który spartaczył sytuację na 1-1. Media jednogłośnie powiedziały, zasługuje na pierwszy skład. W Rzymie już płaczą po Zalewskim, którego prawdopodobnie Inter wykupi za 6 milionów euro. Zalewski będzie grał w pierwszym składzie Interu?
Jak myślicie? Kliknij obejrzyj kolejny film na moim kanale Czar Futbolu. Na pewno nie pożałujesz.